Dzisiaj jest drugi dzień grudnia. Tak stwierdziłam, że się lekko pomaluję, bo jadę na miasto zobaczyć, czy jeszcze te kalendarze adwentowe z Rossmanna są w promocji, bo byłam już w jednym Rossmannie. Ich nie było. Na stronie internetowej też ich już nie ma, także ewentualnie kupię kalendarz ze słodyczami. Więc moim planem na dzisiaj jest właśnie kupienie tych kalendarzy. Wczoraj miałam nagrywać, ale no, że w sumie nic takiego się nie działo wczoraj, bo byłam tylko na spacerze z moją siostrą, bo była bardzo ładna pogoda. Dzisiaj też jest. Brwi nie maluję, bo muszę je wyregulować. To już mówiłam, nie wiem. Rzęsy. Mam ten tusz z Rimmel London. Kupiłam dwa, bo było dwa w cenie jednego, więc tak skusiłam się. Dobra, teraz dodamy sobie jeszcze troszeczkę rozświetlacza. Tu, tu. I na koniec jeszcze usta wazeliną, bo mam suche. No, więc ja teraz uciekam, już nie mam czasu. Zbieram się, ubieram i jak uda mi się dorwać kalendarz, to Wam pokażę, co mi się udało dorwać. Jest trochę brzydkie światło, ale to nieważne. Udało mi się dorwać taki kalendarz adwentowy z rzeczami do kąpieli i był, moja siostra go też kupiła, bo był dwa w cenie jednego, więc zapłaciłam za niego 35 zł, więc wzięłam go, chociaż mam podobny, tylko że mniejszy. Będę miała go dopiero 6. No i przynajmniej będę miała porównanie ten kalendarz do tego małego i który jest lepszy i jak się różnią w ogóle. Jeździłam po każdym Rossmannie, u mnie tutaj już nie było dosłownie praktycznie żadnych kalendarzy, tylko takie, co zostały, co raczej ich za bardzo nikt nie chciał. Były takie ze świeczkami i chciałam go kupić, tylko że pojechałam jeszcze do innego Rossmanna, ktoś go wykupił w międzyczasie i został mi tylko ten. Ale to nic. Pakuję ten i zobaczę w ogóle, jak on wygląda, bo jeszcze go nie odpakowałam. Więc on w środku wygląda tak. Ma dość spore te okienka. Tak się prezentuje ten kalendarz. Okienka są po kolei. Spodziewałam się, że będzie trzeba szukać. Prezentuje się z przodu, więc można go postawić. To jest wszystko, co jest w tym kalendarzu.
Ale czas na otworzenie go. Go już zostawię na stałe, niech sobie tak stoi. Tak. Otworzę okienko pierwsze i drugie. Otwórzmy pierwsze. I jest tutaj taka kulka do kąpieli. Przy okazji ją dzisiaj przetestuję. Dobra. Ja myślę, że będę zostawiać te okienka. Tylko że może je będę odwracać. Te, które już są, to odwrócę tak. Dobra, jeszcze drugie dzisiaj. I co to będzie? To jest ciastolina, mydło ciastolina. To też dzisiaj przetestuję. Z jakiej firmy to jest? Czy to jest w ogóle z jakiejś firmy? Czy to jest po prostu, że z Rossmanna? Nie wiem. To jest trochę bałagan, bo to są moje kosmetyki. Ała. Ponieważ no, próbuję kończyć obraz. Wolno idzie, ale jakoś idzie. No i muszę go skończyć. I potem będę malowała inne rzeczy jeszcze. Jeszcze w ogóle myślę, co dzisiaj jeszcze zrobić. Tam jest Bendy, którego kiedyś narysowałam, i Pikachu, jak byłam młodsza. No, tak do wyjaśnienia. Co mam jeszcze robić dzisiaj? I myślałam, że sobie zrobię kakao. Bo ja generalnie nie piję kakao, ale żeby sobie tak uczcić, że jest już grudzień, stwierdziłam, że mogę się napić. Jestem trochę niezadowolona, że nie udało mi się dorwać tego ze świeczkami, ale no cóż, jeszcze jutro pojadę do Kauflandu. Myślę, żeby kupić świeczki. Miałam mieć w tym kalendarzu, ale go nie mam, więc kupię sobie jakieś świąteczne świeczki, żeby mieć nastrój w pokoju. W ogóle zrobię sobie nastrój w pokoju. Nie mam jeszcze ozdobionego. Myślałam, żeby kupić taką mini choinkę, bo nie chcę jakiejś dużej. I sobie ją po prostu postawię, żeby był taki symbol świąt. No i więcej jutro zrobię, bo jeszcze jedę do miasta. No i to już zobaczę. Pokupię jakieś rzeczy może, no, żeby ozdobić ten pokój, bo tak w sumie mało ozdobię pokój. No i na razie tyle z pogadankowych rzeczy. Nie miałam czegoś takiego nigdy, więc zobaczymy. Jakie światło, przepraszam. O, teraz. Nalało się. Otwieramy. Jak ładnie pachnie.
Można ją tak ściskać i układać z niej kształty. Zrobię kulkę i kulkę. I nie wiem, co zrobię. Takiego stworka jakby na opakowaniu. Dobra, jest kulka. Robię drugą kulkę. Ta kulka do tej kulki. Zastanawiam, jak to działa. Ale ładnie pachnie, mega. Dobra, mam jeszcze takie małe. Zrobimy o. O. I dwie na raz. Uda mi się? Nie. Zrobiła mi się jedna, ale zróbmy tak. Zrobię. No coś, to nie jest stworek z opakowania, ale coś takiego. I teraz to zmoczę. I wam pokażę. Sama jestem ciekawa. Kurde, ucho mi odpadło, ale zgniotę to jednak. Z tego się serio piana robi. Jestem zaskoczona, bo nigdy czegoś takiego nie miałam. Ale śliskie to jest takie... Taka plastelina, tylko że z czymś. Bardzo na niebiesko. Ale fajne. I kilka będzie takich w kalendarzu, więc ciekawe, czy będą różne zapachy? Pewnie tak. Dobra, kulkę testuję. Pachnie jak proszek do prania. Ciekawe. Tu mam kulkę i włożę ją lepiej. Się rozpuszcza. Dobra, nie widać. W sumie no nie widać, kurde. Ale woda się zrobiła bardziej różowa, no ale tego nie widać w kamerze. Zrobiła się bardziej różowa i pachnie takimi kwiatami.